A w naszym studiu Elżbieta Bińczycka, przewodnicząca Unii Europejskich Demokratów i jedynka na łódzkiej liście Polskiego Stronnictwa Ludowego do Sejmu. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry państwu, dzień dobry panu.
To od razu zapytam na początku, co krakowianka robi na liście w Łodzi?
No, tak się zdarzyło, że musiałam pójść na kompromis i zostawić jedynkę w moim mieście, przedstawicielce innej partii, ale dano mi do wyboru kilka miejsc w Polsce i wybrałam Łódź.
Dlaczego?
Dlatego, że ja jestem teatrologiem, jestem wdową po aktorze. Często tu z mężem jeszcze na ulicę Łąkową przyjeżdżałam do wytwórni.
Pan Bińczycki.
Tak, bardzo, bardzo lubię Łódź, bardzo mi się Łódź podoba. Uważam, że Łódź jest otwartym, inteligentnym, mądrym miastem, wspaniale się rozwijającym. Cudownie kultura się tu rozwija, dla mnie to istotne. Dlatego wybrałam Łódź.
Wczoraj prezes partii w województwie łódzkim Dariusz Klimczak powiedział, że każdy z naszych kandydatów buduje swój indywidualny program. Inny będzie miała osoba z Łodzi, inny ze Rzgowa, z Koluszek, z Brzezin. To jaki program będzie miała osoba z Krakowa?
Ja nie ukrywam, ja jestem sekretarzem literackim w Narodowym Starym Teatrze, w tej chwili urlopowanym w związku z moją działalnością. I dla mnie kultura i edukacja to są priorytety. Uważam, że to w tym trzydziestoleciu, w którym się bardzo dużo udało nam, Polakom, że to zaniedbaliśmy i że o to trzeba bardzo dbać.
No to pani ma poważnego przeciwnika, jeżeli chodzi o ten temat. Jedynka na łódzkiej liście z Prawa i Sprawiedliwości, minister kultury Piotr Gliński.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. To przykre. Nie będę dzisiaj mówić, może jak bezpośrednio z panem ministrem będę miała okazję rozmawiać o jego przedsięwzięciach i stosunku do ludzi kultury, do kultury, do przestrzeni wolności w kulturze, co jest naturalne w demokracji, jest nieodzowne dla wolności.
To ciekawa debata się zapowiada.
Myślę, że tak, myślę, że mamy inne spojrzenie z panem ministrem. Kiedyś w mojej partii był pan minister, z 7. miejsca kandydował, z Unii Wolności jeszcze, tak.
No dobrze, czy wie pani, że takie osoby, które są z innych miast, a kandydują w innych miastach, nazywa się w polityce, no przy okazji wyborów spadochroniarzami?
Wiem, wiem. Będę się starała łodzianki i łodzian przekonać, że Łódź jest dla mnie tak samo istotna jak moje miasto, które oczywiście bardzo kocham. Kraków jest dla mnie istotny, ale Łódź jest miastem niezwykłym i jeżeli zdobędę zaufanie, to myślę, że tak jak teraz zamieszkam na najbliższe tygodnie, To później również będę stałym gościem, czy też już mieszkanką Łodzi.
Czyli pani przeprowadzi się do Łodzi?
Wtedy będę, nawet jeżeli się nie przeprowadzę, no bo w Krakowie mam swój dom, to będę po prostu bardzo często. Bo tak, od tego,
Nie wiem, czy sprawdzała pani wyniki PSL-u w kolejnych wyborach parlamentarnych, bo z reguły ta partia więcej mandatów zdobywa na tych terenach wiejskich niż z miast, z dużych miast. Z reguły tu się nie udaje zdobywać mandatu. Czy pani tego się nie obawia?
no to no, każdy, kto przystępuje do wyborów, to patrzy, jakie są jego realne szanse. Ja się oczywiście obawiam, jak każdy, tej weryfikacji, czy mój program, to, co sobą reprezentuję, jak myślę o państwie, czy to będzie dla ludzi ważne, czy nie. Ale mam nadzieję, że to będzie można przełamać. Jest prezes Kosiniak-Kamysz, to jest krakowianin, tak jak ja. To jest bardzo mądry, młody człowiek, a już doświadczony, bo przecież był ministrem i stanął na czele bardzo starej partii, najstarszej w Polsce. I on ma dobry pomysł. Jest otwarty. My wspierając 2 lata temu jako Unia Europejskich Demokratów Polskie Stronnictwo Ludowe, wtedy, kiedy chciano zniszczyć klub parlamentarny. Mamy wspólny klub. Ja się przekonałam, jak się świetnie z tymi ludźmi pracuje, jak oni są rzetelni w tej pracy parlamentarnej, jakie dobre pomysły mają dla Polski. W związku z tym zgodziłam się, jestem w tej koalicji i jestem reprezentantką Koalicji Polskiej w Łodzi.
Ale pod szyldem PSL-u będziecie państwo startować do parlamentu, dlatego pytam, że program może być świetny, tylko czy w dużych miastach ten szyld nie będzie przeszkadzał?
No, to jest tak zacny szyld, że ja nie widzę powodu.
Czy mieszkańcy dużych miast będą głosowali na Polskie Stronnictwo Ludowe?
Ja oczywiście będę się przedstawiać, bo przecież nie będę ukrywać, jestem bardzo dumna z moich korzeni. Jestem 29 lat w tej samej partii, którą założył premier Tadeusz Mazowiecki. Ale będę również mówiła o programie wspólnym w tej chwili, jaki mamy w kampanii, jaki przedstawia Polskie Stronnictwo Ludowe. Nie.
Krótka, szybka kampania, bo wrzesień tylko, można powiedzieć, że miesiąc, bo 13 października już wybory. No będzie ciężko i mało czasu, żeby przedstawić się łodzianom
No to prawda, no, trzeba po prostu, trzeba starać się pracować.
i poznać trochę to miasto.
Będę od rana do wieczora.
Zrobię sobie aplikację na rower, będę jeździła <laughs> po Łodzi z miejskim rowerem i z koszyka, dając swoje ulotki, będę rozmawiała z łodzianami.
Miejskim rowerem. Bez powodzenia kandydowała w różnych wyborach samorządowych, parlamentarnych i europejskich. Przeczytałem. Czy teraz się uda wreszcie?
Nie wiem, proszę pana, ja zawsze wspierałam, bo w pewnym momencie partia, która kiedyś miała największy wpływ, czy jeden z największych na polską rzeczywistość polityczną, stała się partią, tak, Unia Wolności została poza parlamentem.
Mówimy o Unii Wolności.
To jest bardzo trudne, więc ja na różnych listach,
Dobrze, a to zapytam, ta Unia Wolności tak się przeobrażała, dlaczego nie Platforma Obywatelska, tylko PSL?
na niższych... Proszę pana, dlatego, że myśmy chcieli stanowić podmiot w polityce. Platforma Obywatelska kiedyś wyszła z Unii Wolności, zabierając wiele koleżanek i kolegów. Nie ukrywam, mam tam oczywiście tych, którzy ze mną byli od początku jeszcze w Unii Demokratycznej. I to jest jednak inna partia. Poza tym moi posłowie to są ci, którzy zostali wykluczeni właściwie nie wiadomo za co z Platformy Obywatelskiej. A myśmy się z Polskim Stronnictwem Ludowym dogadali, dobrze nam się pracuje, mamy ten federacyjny klub wspólny. I dlatego, że jest Władysław Kosiniak-Kamysz. Naprawdę świetny polityk i to jest początek jego wielkiej kariery, podejrzewam.
Wracając do tej Unii Wolności, do Platformy, to ten elektorat, o który pani będzie walczyła, to taki elektorat, który może także głosować na Platformę?
Bardzo w niego wierzę. Wyborcy mają różne gusta i jak człowiek pracuje, rozmawia, to można przekonać różnych ludzi. Oczywiście ja będę do różnych ludzi kierowała te swoje wszystkie postulaty i będę z różnymi ludźmi rozmawiała, no ale myślę, że w naturalny sposób inteligenci w dużym mieście, środowiska stwórcze, to jest moja naturalna baza. No i mam nadzieję, że zwrócą na mnie uwagę.
Elżbieta Bińczycka, przewodnicząca Unii Europejskich Demokratów, jedynka na łódzkiej liście PSL do wyborów do Sejmu, była gościem Radia Łódź. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.